Teraz pokażę wybiórczo któregoś gołąbka i na co zwracamy uwagę przy oglądaniu go, jak powinna wyglądać budowa przed kojarzeniem w pary. Na początek patrzymy, jak się zachowuje w klatce prezentacyjnej. Jak widać, budowa jest, wyraz jest bez zarzutu, prezentacja również. Weźmiemy go delikatnie do ręki i zobaczymy jego podstawowe tutaj zalety. Gołąb już leży dobrze w ręce, czyli ma tą właściwą równowagę. W pierwszej kolejności na co, na co patrzę, to patrzę na skrzydło. Czy jest uskok dekalaż, czy gołąb jest prawidłowo wypierzony. Jeśli chodzi o skrzydło gołębia, mówimy, go, że gołąb ma trzy skrzydła. Pierwsze to jest w gnieździe żółciak, drugi to jest gołąb młody, a właściwe skrzydło, czyli wypierzenie, kształt lotek jest dopiero jak roczniak się wypierzy. W tym układzie gołąb tegoroczny, przelotowany około piętnastu lotów, te skrzydło jeszcze nam zbyt wiele nie powie. Jeśli chodzi o oko, patrzę tylko na przynależność do rodziny, do szczepu. Dzięki temu orientuję się bez zaglądania na obrączkę, po czym pochodzi. Oczywiście zerknę zazwyczaj do dzioba, czy szczelina podniebienna jest zamknięta, czy kolor jest różowy. Również mostek. Mostek powinien być jak najdłuższy. Mostek służy jako przywiązanie mięśni, czyli czym dłuższy, tych tych mięśni więcej się zmieści. Również widełki powinny być zbliżone do mostka i na jednej płaszczyźnie, czyli zaoblenie mostka i widełki powinny być niejako na końcu zaoblenia. Powinny być ładnie zaokrąglone, nie szpiczaste, nie, roz-, nie odstające, nie wystające. Ten gołąb leży idealnie w ręce. Dwa sposoby trzymania. Nie trzymamy za nóżki lub drugi sposób, trzymamy za nóżki. Ja preferuję zawsze trzymanie w ten sposób, żeby nie trzymać za nóżki, ponieważ gołąb się swobodniej, lepiej wówczas czuje. Jeśli chodzi o inne symptomy, jak patrzymy na formę gołębia, możemy dmuchnąć w mostek, nigdy nie rozsuwamy palcami, ponieważ te piórka długo się układają. Tym bardziej nigdy nie stosujemy tego przed locie. Przed lotem można w poniedziałek dmuchnąć i zerknąć, czy nie ma złuszczonego naskóra, naskórka, który by był symptomem trichomoniadozy. No. Także ogólnie tą budowę my jeszcze będziemy w następnych poradach dokładnie analizować, również na zdjęciach, na fotografiach. Dzisiaj również kształt skrzydła zamieszczę na tym klipie w postaci zdjęć, jak skrzydło powinno wyglądać. Ten gołąb przelotowany jest bez zarzutu, jeśli chodzi o budowę. Dodam, że wybiórczo je połapałem w gołębniku, nie, specjalnie nie, nie patrzyłem, który ładniejszy. Ogon jedno piórko. To jest podstawa. Ogon podnosi, unosi się do góry, to świadczy o właściwej muskulaturze gołębia. I również leży idealnie w ręce. Mostek, zaoblenie idealne. Tak więc selekcja lotowa plus spojrzenie w dłoni wystarczają, by gołąb miał prawo zimować. I weźmiemy jeszcze jednego gołąbka tutaj. Ogonek jedno piórko. Lekkość poddawania skrzydła, czyli rozciągnięcie skrzydła jednym palcem. To jest podstawa. Zwróćcie uwagę, jak trzymam palca. Gdzie jest mały palec? Palec jest tutaj. W ten sposób rozciągamy skrzydło. Rozciągnięcie delikatne. Gołąb sam poddaje te skrzydło. O tych i innych jeszcze symptomach, o jakości dobrego gołębia będziemy rozmawiać w następnych klipach. Dzisiaj już dosyć dużo tych informacji, tylko w skrócie możemy niejako to podsumować. Czyli łączenie gołębi w krzyżówce lub w krewniacze, łączenie na wybitnego gołębia, budowa, właściwa budowa. I uwaga, nie kupujemy gołębi z kolorowymi rodowodami, gdzie wszyscy przodkowie mają pierwsze nagrody, ponieważ jest to nieprawda. Również wystrzegamy się zakupów na aukcjach, ponieważ są tam wszystkie gołębie, które nie nadają się już do hodowli i są w ten sposób selekcjonowane. To jest nieuczciwe, bo inni nabywają gorszy materiał. Na dzisiaj to wszystko. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Tak więc próbujemy tutaj skojarzyć samczyka, a akurat w tym przypadku jest to gołąbek z linii wyżymaczy oraz samiczka linii Flora Vervoorta. Czyli ten układ jest idealny do hodowli użytkowej. Czyli dwa zinbredowane szczepy, czyli samiczka niebieska z linii Flora Vervoorta oraz wyżymacz. Dodam, że wyżymacz pochodzi po samiczce dziesięć osiemdziesiąt dziewięć, która jako młoda zdobyła pierwszą nagrodę w locie Suwałki Bogatynia sześćset pięćdziesiąt. Natomiast tatuś jest słynny Kubuś, uczestnik wielu lotów, między innymi lotu z Orleanu, kilkakrotnie z Ostendy. Ta para wydaje się będzie idealna. Ciekawostką jest, że puszczone na wolne kojarzenie na gołębnik już się sobie spodobały, czyli to gwarantuje niejako przywiązanie i miłość. W tym wypadku te gołąbki pozostawimy, ponieważ one już jako tegoroczne młode darzą się sympatią, nie będziemy więcej eksperymentować. Ten niebieski, niebieski białolotek już sobie celkę zajął, wobec powyższego już ten dom swój mają i tu jest gwarancja, że ten wynik będzie pozytywny. Oczywiście będą umiejętnie trenowane, nie będą zbytnio eksploatowane, ponieważ ten białolotek w przyszłości będzie uczestniczył w wielu lotach długodystansowych. W tym układzie jego kariera na przyszły rok to około dziesięć lotów krótkich jako gołąb roczny. Spójrzmy teraz na budowę pozostałych gołąbków. Tak więc reasumując, należy powiedzieć, że łączenie w pokrewieństwie jest dużą sztuką, niemniej jednak wybitni hodowcy to stosują siłą rzeczy, powielają kod genetyczny najlepszych gołębi, czyli łączą z jedną samiczką, później z drugą, później z trzecią, czwartą i te dzieci łączą ponownie na siebie, czyli tak zwane przyrodnie rodzeństwo i ono powinno nieść te pozytywne cechy, w tym przypadku wydolność lotową, czyli zdobywanie pierwszych konkursów. Jeśli chodzi o fenotyp łączenia w pary, czyli wizualne oznaki, tym zajmę się w następnych poradach, prezentując gołębia. Niemniej jednak z takich podstawowych faktorów, które dziedziczą gołębie, to jest wielkość, wielkość mostka, yy, długość lotek drugiego rzędu, czyli za duża powierzchnia, one powinny być mniejsze i równomierne, uskok deska-, dekalaż, później uskok czterech ostatnich lotek i dobrze, dobrej wentylacji między nimi, to już będę obrazował na konkretnym przykładzie. Dzisiaj pokazałem sposób łączenia w hodowli samczyka wybitnego. Dałem mu równorzędne cztery samiczki. Łącząc po kolei według mojego uznania, czy samczyk zaakceptuje, czy nie. Prostszym sposobem jest wypuszczenie na wolny gołębnik, gdzie nie ma innych gołębi i ten samczyk wybierze sobie dla siebie odpowiednią partnerkę. Tą parkę przymykamy do boksu, następnie wpuszczamy następnego sam, samczyka i kolejną samiczkę, by znowu wśród trzech, czterech samiczek mógł wybrać sobie odpowiednią partnerkę. Po zaiskrzeniu kolejną parkę przymykamy do boksu. Oczywiście jest to hodowla ukierunkowana na cel, który wyznaczył sobie hodowca. W następnych poradach inne sposoby łączenia w pary, tylko wspomnę, Najlepsza jest w pokrewieństwie, oświeżanie w postaci krzyżówki i ponownie powracanie w pokrewieństwie. I temu wszystkiemu musi towarzyszyć wydolność lotowa, czyli kosz. Ten narybek musi być intensywnie lotowany. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Druga część łączenia w pary gołębi pocztowych. Na poprzednim klipie wspomniałem o kojarzeniu najlepszego samca. Wpuszczam na gołębnik trzy cztery samiczki z fenotypu podobne do niego, by sam sobie mógł wybrać tą partnerkę. Po zaiskrzeniu parkę zamykamy do boksu, następnie wpuszczamy następnego samczyka, który w gradacji jakości jest na drugiej pozycji. Dołączamy również jeszcze jedną samiczkę. I tutaj samczyk znowu sobie wybierze najciekawszą samiczkę. Po zaiskrzeniu, czyli po wzbudzeniu sympatii do danej samiczki, przymykamy go do swojego boksu. I tak dalej postępujemy ze wszystkimi gołębiami, aż będą wstępnie skojarzone. Innym systemem kojarzenia gołębi, czyli łączenia w pary, jest łączenie dowolne. Przy czym ten efekt można uzyskać do lotów. Gołębie, które są rozszczepione genetycznie, rzadko są dobrymi rozpłodowcami. Tak więc hodowla krzyżówkowa jest tylko na krótką metę w celu uzyskania jakiegoś wyniku, natomiast długoletnie wyniki są tutaj wątpliwe. Trzeba również utrzymywać bardzo duże stado hodowlane, by rocznie ponad sto młodych wyhodować i z nich wyłuskać te najciekawsze. To podraża nasz sport. Moje porady kieruję głównie do młodych hodowców, do początkujących, których zasoby finansowe nie są duże, więc muszą polegać na mniejszych stadach hodowlanych. Wobec powyższego należy się skłaniać ku hodowli zimbredowanej na czołowego gołębia, czyli najlepszego samca łączymy z jedną samiczką. Po wyprowadzeniu dwóch lęgów należy połączyć go z kolejną samiczką i również wyprowadzić dwa lęgi. Te młode należy przelotować.
Stosujemy przyspieszenie dzięki zabieraniu drugich jajek, czyli po wyhodowaniu pierwszego lęgu na dwudziestojednodniowych młodych są drugie jajka i w tym czasie po odsiedzeniu trzech czterech dni należy te jajka drugi rzut podłożyć pod mamki i wówczas przeparować tego zarodowca. To pozwoli w przyszłym roku połączyć w pary przyrodnie rodzeństwo, czyli wspólny ojciec, ten najlepszy czempion i dwie różne matki. W kolejnych latach można inne samiczki dołączać i tak z biegiem lat będziemy mieli przyrodnie rodzeństwo po różnych mamach, po jednym ojcu. Te dzieci będziemy inbredować na siebie, czyli będą nośnikami tych najlepszych yy, znaczników genów tego samca. Oczywiście idealnie jest łączyć w pokrewieństwie, mieć już wyprowadzone linie. Tacy hodowcy na świecie są i ja od nich zakupiłem gołębie, by kontynuować ich pracę. Mowa tu o Florze Vervoorcie, którzy na Burżmenie zabazował. Te gołębie mają protoplastów Jansenów, którzy znani byli z najlepszej hodowli w pokrewieństwie. Również gołębie Stichelbaut poprzez Fulgoniego i Marcela Desmeta są kapitalnymi nośnikami tej siły dziedzicznej. I tutaj warto wspomnieć, że posiadając przecudownego asa, który zdobywa kilka pierwszych nagród, warto powielić jego cechy. Niemniej jednak bardzo trudno jest po nim wyhodować, bo on, jak już wcześniej wspomniałem, jest rozszczepiony genetycznie. Wówczas trzeba się skłonić do hodowli, którzy prowadzą hodowlę w pokrewieństwie. Ten gołąb, który ma duży nośnik genetyczny, będzie niejako matrycą, która da ten fundament, natomiast ten najlepszy czempion da ten wynik lotowy. To jest jedyna droga do powielenia czempiona. Natomiast łączenie czempiona z innym czempionem, który jest również rozszczepiony genetycznie, to jest ślepa uliczka, to nic nie daje. Oczywiście w rodowodach hodowców, którzy specjalizują się w sprzedaży gołębi, często widnieją pierwsi zdobywcy nagród i z różnych beczek. To tylko jest rodowód, kolorowy papier. On nie ma żadnego wpływu na hodowlę. Dlatego wystrzegajmy się kolorowych rodowodów, gdzie ojcowie, dziadkowie i tak dalej zdobywają pierwsze nagrody, ponieważ jest to kłam. Również zakupy na aukcjach to również jest kłam. Tam również nie kupujemy gołębi, ponieważ tam trafiają gołębie wyselekcjonowane, które nie nadają się do dalszej hodowli lub starsze gołębie, które w ogóle nie zdały egzaminu w hodowli. Tak więc gołębie kupujemy tylko u uznanych mistrzów, najczęściej po wdowcach lub z tego późniejszego lęgu, ponieważ pierwszy i najczęściej drugi lęg zachowują dla siebie, ponieważ oni cały czas grają o wynik lotowy, temu też tam zdobyć cokolwiek jest bardzo trudno. Wcześniej należy zdobyć ich zaufanie, zaprzyjaźnić się z nimi i być może wówczas uda się coś otrzymać, by na tym zabazować. Tak w tych kilku słowach Powiedziałem, jak trudno jest zapoczątkować hodowlę, gdzie kupić materiał hodowlany. Dzisiaj, wchodząc w temat łączenia w pary, podpowiem, że oprócz wyników lotowych, kojarząc gołębie, czyli oprócz linii hodowlanej, również należy patrzeć na budowę. Nie jest ona aż tak bardzo istotna, ponieważ też tu jest dużo różnych takich fałszywych zabobonów, które są powielane poprzez nieświadomych hodowców. Między innymi teoria oka. Teoria oka nie ma nic wspólnego z wyczynowością lotową. Oczywiście lubimy patrzeć w oczy gołębi. To jest niejako zwierciadło duszy, tak jak u ludzi, ale tam jedynie dopatrujemy się zdrowia gołębi. Blask oka, żywość oka. To jest zdrowie. To podobnie u ludzi, gdzie człowiek chory ma oczy przygaszone czy rozbłyszczone. I tak, podstawa dobrego gołębia pokażę na przykładzie swoich gołąbków i dzisiaj troszeczkę odwrotnie pokażę. Samiczkę dałem do boksu i spróbuję dać do niej kilka samczyków, a być może któryś z nich jej się spodoba. Spójrzmy najpierw z bliska na te gołębie. Już czwarta część z cyklu Łączenie w pary. W tym cyklu podaję ogólny zarys schematu, jak łączyć w pary. Dzisiaj poruszę na zakończenie kilka różnych tematów, skąd zdobyć gołębie, na jakich bazować, czym karmić. Tutaj zaprezentuję na początek gołąbka, który zdobył pierwszą nagrodę w locie z Orleanu, tysiąc siedemdziesiąt kilometrów. Jest to gołąbek o numerze sto osiemdziesiąt siedem czternaście zero siedem rok. W pierwszym dniu na dystansie tysiąc siedemdziesiąt kilometrów były tylko trzy gołębie. Ten niebieski gołąbek z linii Jana Ardena zwyciężył. Można by poglądowo zerknąć na jego układ lotek. Jak widać, zarysowany dekalaż, czyli uskok między lotkami pierwszego a drugiego rzędu. Lotki drugiego rzędu równe, one stanowią płaszczyznę nośną. Natomiast płaszczyzną napędową są lotki pierwszego rzędu. Stąd wymagany jest uskok dekalaż, ponieważ lotki drugiego rzędu nie powinny być zbyt długie, natomiast powinny być równe względem siebie. Nie będę teraz się rozwodził na temat wyglądu siódmej lotki, niemniej jednak ona wzdłuż całej swojej osi powinna być w miarę równa, zaoblona na końcu i przypominająca nóż stołowy.
Również cztery ostatnie lotki powinny mieć wentylację. Porównałbym to do, do spadochronu starego typu wojskowego, który miał otwór w czaszy, by nadmiar powietrza stabilizował lot czaszy. Dam go tutaj do samiczki. Samiczka z linii Super Crack Cruzon. Wydaje się, że to jest dobre połączenie, a więc oświeżam gołębia linii Jana Ardena, najlepszą na świecie linią Super Crack Cruzon, gołębia, który zdobył pierwsze nagrody od stu pięćdziesięciu do tysiąca stu pięćdziesięciu kilometrów. Wspominając jeszcze o budowie, o skrzydle, pokażę tutaj gołębia z linii wyżymaczy. Jest to syn Kubusia, jest to młody gołąb tegoroczny, ale jak już w ręce wyczuwam, jego budowa jest idealna, opływowa, głowa inteligentna, ciekawska świata. Muszę tutaj podpowiedzieć, że inteligencję nie wszystkie gołębie dziedziczą, a więc tak około dwadzieścia procent z lęgu. Jeśli zauważymy tą cechę, należy ją powielić. Taki gołąb podczas różnych warunków atmosferycznych, podczas różnych sytuacji potrafi odnaleźć drogę do domu, nie da się zwieść grupie dużej lotowej, nie błąka się, tylko w linii prostej stara się powrócić do domu. Mówię tutaj o trudnych warunkach atmosferycznych, gdzie następuje załamanie pogody. Syn Kubusia o przepięknym skrzydle, również zarysowanym dekalaż. Mostek kończy się na widełkach. Jest to jedna linia, czyli budowa jest wzorowa. Dla odmiany pokażę coś z linii tajnej broni Tosnowca, czyli Janseny z Holandii. Zerkniemy tu gołąbka dla przykładu dwuletniego. Jeśli chodzi o te Janseny, one są średniej budowy. Nie lubię dużych gołębi, ponieważ te duże gołębie są żarłoczne. Gołąb z linii Merckxa jest średniej budowy, podobnie jak jego protoplaści. Skrzydło idealne, również zarysowanym dekalaż, bardzo ładnie zaoblone końcówki lotek i z przerwą wentylacyjną na końcu.
To jest Jansen z tajnej linii Tosnowca i jeszcze tu zerkniemy jednego tegorocznego, ponieważ on tu będzie miał tą cechę właściwą, jeśli chodzi o gołębie Jansen, starą linię, otoczki koloru różowego. Czyli mówiąc o łączeniu w pary szczepów, należy znać ich historię i pochodzenie, ponieważ fenotyp uzewnętrznia pewne tu cechy, a więc różowe zabarwienie woskówek dotyczy starej linii Jansena. I tą cechę również powielamy. Są to najszybsze gołębie. Również skrzydło bez zarzutu, budowa aerodynamiczna dopasowana do wielkości gołębia. Te gołębie są średniej budowy. Takie gołębie są wspaniałymi lotnikami na krótkich, średnich dystansach. Również Jansenowie próbowali na długim, gdzie wygrywali. No. Aczkolwiek, jak twierdzili, loty na długich dystansach są dramatyczne, ponieważ w czasie podróży jastrzębie, sokoły potrafią złapać i najlepszego lotnika, który już pod wpływem trasy odczuwa zmęczenie. Jeśli chodzi o porady dla młodych hodowców, budowę skrzydła zamieszczam na końcu tego klipu, natomiast chciałbym jeszcze tylko podpowiedzieć w skrócie yy, żywienie. Używamy w dzisiejszej dobie karm zakupionych bezpośrednio u producenta. Te mieszanki już są dokładnie zrobione, opisane. Ja, opisane ja stosuję głównie mieszanki firmy Eupol. Jestem z nich bardzo zadowolony, ponieważ za stosunkowo niską cenę otrzymujemy wysoką jakość. Nie ma potrzeby zakupywać zagranicznych mieszanek, ponieważ niczym się nie różnią, jeśli chodzi o jakość, natomiast są wygórowane cenowo, więc po co przepłacać? Podstawą jest świeży gryt, tak zwana M M K, witaminy A D trzy plus E oraz B kompleks. To stosujemy na co dzień. Nie ulegamy reklamom o tajemnych programach lotowych, hodowlanych i tak dalej, ponieważ jest to niepotrzebne. Nie stosujemy w ciemno tak zwanych antybiotyków, choroby jedynie i wyłącznie w konsultacji z lekarzami weterynarii. I tutaj muszę przyznać, że w Polsce nastąpił znaczący postęp. Jeśli chodzi o lecznictwo gołębi, należy więc zasięgać opinii miejscowego lekarza weterynarii. Nie leczymy sami na ślepo żadnymi cudownymi środkami spod lady czy jakimiś miksturami, ponieważ to jest żywy organizm i reaguje na każde szkodliwe lekarstwa. Szczepienia ochronne są podstawą zdrowotności stada hodowlanego, czyli przeciwko paramyksowiriozie, salmonelozie, mykoplasmozie oraz przeciwko ospie gołębi. Również odrobaczenie, czyli jest to podstawa. Natomiast wracając jeszcze do łączenia w pary, tak jak przypominałem, Ideą każdego hodowcy jest posiadać własny, ugruntowany szczep. Staramy się więc zakupić gołębie od mistrzów mających już uznanie na przestrzeni lat, kwalifikujących się, legitymujących się dobrymi wynikami lotowymi i staramy się zaprzyjaźnić z nimi, by z trzeciego, czwartego, ewentualnie po wdowcach lęgu nabyć materiał hodowlany. Mając tą bazę, czyli fundament, możemy budować swój szczep, tak jak wspomniałem na poprzednich klipach, łącząc najlepszego samca wyczynowca po kolei z różnymi samiczkami. Potomstwo łączymy na siebie, czyli na cechy tego wybitnego gołębia. Oczywiście koszt. Gołębie młode, pięć, dziesięć, piętnaście start i do stu kilometrów w ramach prywatnych treningów. Później w ramach oddziału. W następnych poradach już za jakiś czas będę dokładnie przybliżał budowę skrzydła, aerodynamikę tego skrzydła i tak dalej. Zapraszam do oglądania moich wideoklipów. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.